Projekt jest bardzo ważnym elementem bardzo dużego działania miasta zorganizowanego w celu wykorzystania potencjału, jakie są wody śródlądowe Gdańska, jakim jest ten atut w postaci lokalizacji Gdańska nad zatoką, nad morzem i wykorzystaniem tych walorów zarówno turystycznych, rekreacyjnych, więc beneficjentami tego projektu są zarówno mieszkańcy miasta Gdańska, jak i turyści, którzy nasze miasto odwiedzają. To jest pilotaż, pierwszy odcinek dużego projektu, w którym chcemy zwrócić się ku wodzie, w którym chcemy zapewnić większą możliwość rekreacji na wodach śródlądowych Gdańska. Projekt Ożywienie dróg wodnych w Gdańsku jest szalenie ważnym projektem. Realizowany był z programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. Wartość tego projektu to 37 milionów złotych. Dofinansowanie, które udało nam się pozyskać na ten cenny projekt, to 17 milionów złotych. W zakres projektu wchodzi 10 lokalizacji, w których posiadamy przystanki tramwaju wodnego. Z tego 3 lokalizacje są przystaniami, dwie żeglarskimi i jedna kajakową. Przystań kajakowa to lokalizacja przy ulicy Żabi Kruk, przystanie żeglarskie to ulica Sienna Grobla i ulica Tamka na wyspie Stogi. Chcemy obecnie przygotować się do kolejnego etapu programu ożywienia dróg wodnych w Gdańsku, który będzie również zawierał kolejne lokalizacje przystanków tramwaju wodnego, przystani, ale też wpisywał się w szeroki projekt, który nazywamy aktywizacją dróg wodnych w mieście Gdańsku. W tym projekcie modernizujemy nabrzeża, przewidujemy zmiany mostów ze stałych na ruchome, a program Ożywienie Dróg Wodnych w Gdańsku był pierwszym impulsem do takiego działania. Pozyskaliśmy dofinansowanie, dzięki któremu mogliśmy zrealizować te lokalizacje i planować następne, co dla nas jest bardzo ważnym elementem w dziedzinie turystyki i rekreacji w mieście Gdańsku i bez dofinansowania unijnego, co trzeba sobie otwarcie powiedzieć, taka realizacja nie byłaby możliwa.